Okej, już któryś raz nudzi mi się to powoli.
Nie, pozdrawiam babcię z Czech, tatę z Hiszpanii, matkę z Rosji i mojego kuzyna psa z Hiszpanii. Pozdrawiam.
No i oczywiście jeszcze dziadka z Danii.
I też psychofanki.
Gramy w gry PEGI 18, Need for Speed, GTA Fight Blaster. Gramy w gry PEGI 18, Need for Speed, GTA Fight Blaster. Nie ma gier dla mnie. Przy każdej kiedyś zasnę. Gram w FIFA. Jestem rybą, co pływa płytko. Jem orzechy. Gram w Apexa. Ale i tak wiem, że FIFA jest najlepsza. Gramy w gry PEGI 18, Need for Speed, GTA Fight Blaster. Gramy w gry PEGI 18, Need for Speed i GTA Fight Blaster.
Wydaję cash na te gry, kupuję sobie golda, a i tak nie umiem w te gry grać. Ale mam hajs, to kupuję, gram. Dniami i nocami rozwaliłem laptopa przez te gry. A jak dostanę nowego, to po miesiącu już go nie będzie. I będzie leżeć na ogródku, a tak w ogóle to lubię te gry.
Lubi gry. Gramy w gry PEGI 18, Need for Speed, GTA Fight Blaster. Gramy w gry PEGI 18, Need for Speed. No i GTA Fight Blaster. No i GTA Fight Blaster. No i GTA Fight Blaster. R.
Yo, Ameryczka.